Sprawdzę, ile kawałków papieru jest w rolce papieru. To wcale się nie zdaje tak trudne. Więc tak liczyłem i liczyłem. Jeden, osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Myślałem, że tu jest tylko pięćdziesiąt, a tu czterdzieści osiem. Nadal mam tyle, tak dużo. Nie wiem, czy jakaś setka. Na pewno jakaś setka, no. Już zrobiłem pięćdziesiąt dziewięć i mam dość. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery i teraz dziewięćdziesiąt. Teraz jest taka hałda, jest. Yy, znaczy dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa i uwaga, już setka. Jest straszna hałda, jak się przygniecie. To jest taka malutka, a jak a potem będę robić konfetti. Konfetti. sto jeden, piętnaście, dwa jeden, dwa dwa, dwa trzy, cztery, dwa dziewięć, trzy, trzy jeden, trzy. Jak dobijecie dwieście subskrypcji na moim kanale, no to wjeżdża dwa rolki papieru. No, pewnie będzie jakieś pięćset czy jakieś tysiąc, bo tu już mamy trzy, trzy dychy, no i trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt, taka mała już została, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięć, trzy, pięć, cztery, pięć, siedem, sto pięćdziesiąt siedem. Jak dobijecie dwieście subskrypcji, to doliczam do tej hałdy jeszcze kolejne tyle samo. Pa.